Siemanko wam widzowie, będziemy nagrywać film Dres do imprez. E, przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, a zajmowałem się innymi. Bardzo was przepraszam, ale teraz się skupiamy o temacie, ale ja chcę coś innego właśnie.
Ale
Bo ja nie wiem, co to opera i jest ze mną Agata.
co widzowie? A co jest?
Y, Opera. Tu masz właśnie.
A jak śmieszała się przebrać?
Dobra, ja będę dziewczyną, co lepiej.
No to dużo ciuchów.
Ale nie o to chodzi, bo, bo pamiętacie te dwie filmy te śmieszne, co tam. Pamiętacie, nie? Ale teraz już...
Ja pamiętam, robię sobie sztuczne slaj.
Agata, przestań za mną. Agata, Agata za mną papuguje, słuchaj. <laughs>
Ja? Ja nie wiem, co to jest opera.
Nie, ja, wie, ja wiem, co mi się... Z... Wiem, że zlaguje mi się. Bardzo wiem. trzysta procent szans, że e, mi się zlaguje. Tak, tak.
A gdzie to zmieniane kur, mam pytanie.
E,
A jest. Wymyśl już, co to jest opera.
sam, <laughs> sam nie wiem. Nie, patrzcie, patrzcie jak się mi, mi cały tablet. Nie no, ja... Nie no, ja tak nie mogę walczyć. Dobra, tak może być. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, co? No tak, wybiorę sobie.
A może ty... Bardzo poczekaj.
Ja... Cały czas się loguje mi mój tablet. No. Ja nie, ja nienawidzę tak. Bo to jest coraz gorsze. Teraz będzie niebieskie. Ulubiony kolor. O Boże, jak mi się głupio laguje. No tak będzie.
Eło, papa, eło, papa, pa, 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 pa. Ej, oceniajcie to, bo to fajnie wygląda. Ej, fajnie wygląda dla mnie. Nie, czekajcie, ja, ja usunę te kwiaty, bo, bo mi się nie podobają tak, jak zatrzyma. Na przykład tego szejka, nie? Boże, nie. Musi być niebieski. Bl... Ja mam dosyć tej gry, serio. Jeszcze raz? Tak. Tak. Patrzę, jak mi się czas... Nie. Bo chciałem na drugą stronę, ale znowu... Ale mam szejka, czy... Nie, dobra. Tego szejka wyrzucę. Zobaczysz. Eło, papa, eło.
Ja pasuję najgorzej. Ja najgorzej jestem.
Ja cię ocenię na pięć. Ocenisz się na pięć?
Nie, ja nie będę. Chyba, o, w parze lepiej było. Bo ja się bawiłam w parze. Chyba na prosto. Ale nie możemy siebie, nie możemy.
To ty? To ja.
Nie.
To nie ja, dobra. Patrz, jak mi się brzydko ląduje. Powiedz kiedy ty na przykład.
Nie, to nie ja.
Dobra. Już lepiej, bo mój tablet serio się laguje bez przerwy. Ja cały czas jeden.
Ja nikomu nie dawam.
Jak były jakieś podpu... jakieś e, na przykład czarny...
O, ty!
Tak.
Fajnie.
Ocencie mnie, proszę.
Ja tak. Fajnie, że oceniłam. Oceniłam ciebie. Oceniłam ciebie.
Na ile?
Pięć. Ja idę.
O nie, laguje mi się cały czas. Ty, ale ładnie! Ładnie, serio. Weź, bo zaraz ci stawię to jeden.
Nie możesz. Ta brzydka zabrała.
No, Zuzia musi to już robić.
No fu, brzydko.
Jest.
Brzydko, zapieprzaj.
Ładniaczki. W sumie dobre.
Trochę niedobre, bo nie powiedział to to.
Trochę dobrze.
Ale nawet biorę do mamuty, ja nie lubię mamuty.
Ja, ja więcej to nie nagrywam, bo, bo ja mam to dosyć.
Jak, jak będzie, jak będzie czerwony las, to ja wiem, jak się to ubrać. Zaczarowany las. To jest łatwe.
No widzicie, znów się jak laguje. X D.
Odkryłeś! Nie, nie dawaj, już otwórz, to nie umarłam, to nie mam żadnego.
O Boże, o Boże, jeszcze gorzej.
Nie! Ja miałam najlepiej długie pazurki.
Ty jeszcze lepsze miałaś. A ja, ja się przebrałam tylko, dziew- tylko na, na dziewczynę Eło, papa, Eło, papa.
Miałam duże.
Ty wiesz co, nie? Jest drugie miejsce!
Trzecie jest!
Tylko ona się nie podoba. Mi się nie podoba.
Zatańczyłam.
Ej, Agata, ja zaprosisz mnie na razem? Czekaj, bo nie wiem.
Ja mogę zaprosić, bo ja...
Pokaż jak.
Tak. Nie, to jest kod, przepraszam.
Co to za zabrać?
Aha, dobra.
O, jest! Znalazłam. Czekaj, Barna, zaproś.
Gdzie? No, nie mam nic. Jak? Gdzie? No gdzie? Tylko Agata...
Zaakceptowałam.
Tylko Agata, postaraj się, tak?
No. Miałam dużo zazury. A ja...
Gdzie piżamę?
O, ja wiem, ja wiem, jak się szuka.
Kiedy my się spotykamy? <laughs> Pamiętasz, o co mi chodzi? <laughs> Nie no, ja się przebieram za chłopaka, bo ja wiem, jak to zrobić. Ja jestem Sigma.
Nie, mi
Dobra, było Sigma idzie.
wiem jak już. Już wiem, ale zapomniałam.
Ja zawsze... Ja tak na czarno lub na czerwono, ale dobra, wezmę na czarno. Bo tak zależy, no, zależy ode mnie. Bo czasem noszę pod koszulę, pod koszulkę, ale
No ten... No nie, nie umiem się ubrać. Wiem już jak. Mogę, wiem, że jest
ja to w ogóle nie mam, ale no okej.
na niebiesko?
Okay. Bo jest uślepiony aż.
No ja jestem niebieski.
Morda jest uślepiona. Poduszka. Poduszkę, ja nie wiem, jakie są kolorze X D. <laughs> No, ale nie ma spodni dla chłopaków. Ej, są tam takie spo... tam taką piżamę dla...
Dziewczyn?
Nie dla chłopców, wiesz? Padalców zwyczajnych X D.
No nie wiem. Tylko mi ubrać.
Dobra, ja najpierw tam włosy, nie? E, gdzie można te włosy? Bo zapomniałem, bo to już długo nie grałem. I nie chce mi się już to grać.
Wiem, gdzie jest włosy.
Już nigdy nie nigdy przenigdy nie będę to w ogóle grać. Nie pytajcie jeszcze dlaczego, tak?
Dlaczego?
Tak, ja to musiałem, oczywiście.
Tak. No ja nie zdążę.
A jakie są dla chłopców włosy?
Bartek, ratuj mnie.
Afrykański. <laughs>
Ratuj Nie.
Ej, ja nie mam włosów X D, ja nie mam. Dobra, takie coś się może być, bo ja mam takie podobne, tylko brązowe, brązowe ja mam. Oczywiście, że mam brązowe i tak czarne.
Ja chcę kapcie. Ja chcę kapcie.
Nie wiem, ocencie.
Tak. Ja na włosy. Ale...
Pazurki nie będę robił, bo ja nie chcę to mam tutaj.
To, to, to. Ja mam zawsze związane, czy ja wiem. Ale nie będę też myśleć. Ale to będzie ładne. Ale to będzie.
Dobra, będę na gaciach chodzić. <laughs> um, Agata, I'm so dead. Ej, typowy ja kiedy prawie zginę w Minecraft. Agata, I'm so dead. Ja Agata rusza z pomocą. Prawda, Agata, tak się zdarzyło, nie? Dobra, wydupię z tym.
Widzę ciebie.
Widzę cię.
Poduszka mi brakuje, bo...
U, sznurek jest na żółto. <laughs> Ale nie tak, Agata, na...
Weź.
Agata zły temat wzięła.
Tak, dobrze.
Nie, tak nie śpisz, wiesz?
Bez butów.
<laughs> No właśnie. <laughs>
A gdzie są poduszki?
Tu.
A.
Debil.
Tak.
Chyba srać zaraz.
Niebieskie. Weź.
Chyba lepiej srać, nie? <laughs> Dobra, zmienię kolor. Może na niebieski, co? Dobra, niebieski będzie.
Na boso, bez elastycznej.
Nie, nie, nie wiem, czy mam zmienić kolor włosów, czy nie, nie.
Albo bazury, bazury nie wystarczy.
Ej, czy ja mam w ogóle zmienić kolor na niebieski? Czy na... Bo mi się tylko trzy kolory podobają. Niebieski, zielony i, i żółty. Nie wiem kolor, ale chyba to niebieski. Chyba niebieski będzie lepszy. A twoim zdaniem?
Niebieski. Dobra, już mam.
O, ej Agata, ty tak nie na piżamę, nie?
Tak, na piżamę. To, to jest moja piżama.
No właśnie nie. Poczekajcie, ja na, na...
Możecie ocenić.
Ja chyba na dzień piżamy tak... Eee, eee,
Kokardki!
ja nic nie biorę.
Mam już kokardki jeszcze do
Ja mam chociaż duet z Agatą.
Ja musiałam sobie rude włosy. I to na
No bo ty jesteś ruda, wiesz.
wiem. Po to lalką.
Dobra, dru drugi temat. To jest drugi temat? No, druga jest.
No.
Eee, dobra.
No ja nie dam.
Ostatni temat zaraz będzie dla mnie i kończę filmik i będę nagrywał chyba coś innego. Chyba tak. Będę coś nagrywał innego.
Ale dużo.
Nie obiecuję, okej? Eee, o nie, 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 nie. Nie podoba mi się trochę.
Mój jest najlepszy, mój jest najlepszy.
Nie, w ogóle.
Tak to właśnie.
What?
No ja już wiedziałam. A idziemy!
Och, jak pięknie jestem strojem i kurtkę. Nie wiem, jak się to stało, ale jak zajmujemy pierwsze miejsce, to nie wiem.
A co się rozbyliśmy?
Ja nie wiem, co ja zrobię.
A co się rozbyliśmy? To to ja też.
Nie wiem.
Ja mogę coś powiedzieć? Tak będzie czerwony na tej grze. To czemu
Jest, są jeszcze klapki, zapomniałem. Debil ze mnie znowu.
A, a się śpiewa bota. No po co? Jest kapciami. Jest kapciami.
Ale jak się... No, jak się idzie, wiesz.
Ja nie będę się bawić.
Wszyscy mają kapcie oprócz nas.
A państwo nie mają.
Ja... Nie?
No! Ja nie zdążyłam.
Jak będzie pierwsze miejsce, to ja nie wiem, co ja zrobię w ogóle. A ty?
Ja też.
Uuu.
Nie, chyba to jest ostatni temat. Teraz. Teraz Agata kończę, okej?
Tak.
No bo ja chcę coś innego nagrać, nie? Bo ja tylko chciałem to krótko.
Czekaj. No nie.
A możecie się pośpieszyć dres po imprez?
Góra.
Co tak się wychylasz? Przerąbać ci? Ej, czemu mi się pojawiły oczy i nie ten? Eee, what the fuck is this?
Tak, zadziało się.
Tak. Tak, jak się leży w łóżku, nie? Pięknie.
Nie ostatni to jechał.
Brawo. To jest już ostatni. Ale sraka. My jakie? Aha, my się nie li... My dwunaste miejsce.
Ostatnie.
Dobra, ja kończę film. Na razie.